Cześć, tu znowu hompier, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Miedieval dwa Total War. Oblegamy właśnie Brugię. W K N sobie mamy małą armię, więc budujemy sobie dodatkowych żołnierzy. Lekką konnicę i Brugię atakujemy od razu. Nie będziemy tracić czasu.
Moving to crush the enemy.
Atakujcie ich. No, równowaga sił jest... Porówno jest sił. No więc toczymy bitwę na mapie bitewnej.
Now,
Mam nadzieję, że Bruga będzie nasza. Wtedy będziemy mogli ruszyć bardziej na, na wschód. Ładujemy, ładujemy, nam się gra. A, zatem znowu rozpoczynamy rozmieszczenie. Ech. Dobra. Rozpoczniemy już walkę. Wyjdziecie prosto na mury. A wy zaczniecie strzelać do tych. Bo nie mam innych strzelców. Moment, tu są kusznicy. A tu pikinierzy, to ty do tych strzelać. <coughs> Przepraszam was bardzo. Jestem chory jeszcze. Mm. Lekka jazda. No lekką jazdą zaraz wjadę im do środka i... A, tam... Nieźle się tu po... Kurna, giną jak psy. Dość już z tym taranem, no. Dojdziecie, kurna. Dobra, doszli pod mury, jest dobrze. Kurna, taran płonie!
Defeat is ours on this day.
Be ashamed of.
Dobra, chyba nie, da, nie uda nam się zakończyć tego.
And snatch the victory from our grasp.
Gdyż taran spłonął, tak więc yy, nie udało się zakończyć bitwy.
Pull back!
Musimy się wycofać.
They won't be so lucky next time.
Ale oczywiście od razu ruszymy jeszcze raz i spróbujemy jeszcze raz zaatakować Brugię.
Yes, sire. But this implies we fear them. Fleet ready, sire.
Tymczasem w... tutaj, w, Notting, w Nottingham yy, zbuduję, weźmiemy sobie jakąś armię
My lord. Order.
łuczników jeszcze, myślę,
My lord. Your will, sire.
chłopów wezmę i tych jeszcze konnicę wezmę i tylko pikinierów zostawię.
Your will, sire. As you wish.
I ruszamy tutaj.
We can go no further today, sire. March to exhaustion.
Natomiast w Yorku nic nie zrobiłem, bo nie mamy pieniędzy.
Continuing on.
No, tak więc zakończymy turę. Nasz kardynał idzie dalej oczywiście. Tak, zaakceptujemy. Obcy stoją u naszej granicy, my nie wiemy. Muszę iść do Portugalii. A to ba- bardzo dobrze się składa, bo mam tutaj mojego wysłannika.
Yes, my lord. Yes, sire.
O, i od razu.
Speak yourself.
Od razu wykonamy misję. Sojusz i prawa handlowe.
I see no problem.
Okej, to mamy sojusz.
It has been a pleasure, been a pleasure.
Bardzo dobrze. No i wykonaliśmy misję. Tak więc zostaliśmy dwa y, oddziały rycerzy w, zbro rycerzy w zbrojach. Zaślubiny. No, Henry dojrzewa. Jesteśmy najsilniejszą frakcją. Cieszymy się niezmiernie.
My lord.
Idziemy tu dalej.
Sire.
I będziemy atakować na K... Ojejku, K R Narwon. K Narwon. Czy jak to kto woli czytać.
My king.
A tym zaatakujemy jeszcze raz Brugię.
We shall slaughter them, my lord. Besieging the cowards
Ale doślemy mu posiłki w postaci
patiently await death.
Straży Miejskiej.
Disembarking, embarking, sire. Sire. My lord.
Kurde, nie dojdą do niego. To źle. Dobra. No w następnej turze najwyżej jak będziemy atakować, chyba że będzie gorzej, jak wyjdą do nas. Tutaj sobie tych stworzymy. I to wszystko. Myślę, zakończymy już turę. Idzie nasz kardynał.
Książę Rufus zaręczony. No dobra, wyrażamy zgodę. Yy. Mamy zdobyć ten Caernarvon. Czy jak to się tam wymawia? Portugalia, relacje polepszone. Bardzo dobrze. I raport końca tury, nie chcę mi się tego czytać. Dobra, to wbijamy do Caernarvonu.
As you wish, sire.
Budujemy taran.
The siege, sire. The siege goes
O kurde, jesteśmy na minusie z, ze złotym. Bardzo źle.
An order.
Bardzo źle.
Yes, sire. Moving to crush the enemy.
Dobra, automatycznie rozstrzygniemy bitwę. Całkowita porażka. No i tak się kończy takie rozstrzyganie bitwy.
Yes, my lord.
Straciliśmy armię. I odnieśliśmy całkowitą porażkę. Powiększała się świta tej osoby w naturze człowieka leży podążanie za lepszym od siebie. Krasomówca, który stanowi idealne tworzywo dla władców, którzy chcą, by, wie, by wieści ze świata zawsze były miłe. Morale przyzwał wszystkich władzy znajdujących się na polu bitwy. Okej.
Sire.
Czyli za porażkę dostałem morale, bez sensu trochę. Według mnie. Dobra, tu będziemy oblegać. Natomiast tym się wycofamy i odbudujemy armię i zaatakujemy jeszcze raz potem drugie najwyżej.
Ships ready.
Tym statkiem już popłyniemy tam.
We can go no further. Fleet ready.
Ile tu mamy? dwa po dwadzieścia pięć. Dobra, no to ci dołączą do tych. Mam zamiar zaatakować od razu Szkocję, jak przejmę Caernarvon, czy jak to tam się wymawia. I zakończymy turę. Nasz kardynał dalej idzie. I mamy następną turę. O, i no a teraz najsilniejszą frakcją jest Egipt. Najprawdopodobniej dlatego, że przegraliśmy tutaj tą bitwę. A Egipt jest daleko, więc tam walić. Dobra, zaatakuj od razu Caernarvon. I stoczymy bitwę na mapie bitewnej, gdyż widzicie, jak komputer automatycznie rozstrzyga bitwy. Kompletnie bez sensu. Przechodzimy na mapę bitewną. Rozpocznij rozmieszczenie. Dobra, łuczników damy tu. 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 I rozpoczniemy walkę.
Kogo oni tu mają na murach? Ciężko zbrojni łucznicy. No to do nich strzelać trzeba. O kurne, jak oni napierdalają.
Our men are under attack. We must act now.
Że oni mają zasięg do normalnych wojsk moich. Kurna. Się boję, że znowu nie podejdę tym taranem. Dobrze, strzelać w nich. Zawsze to coś tam da. Włóczników wolę, żebyście mi strzelali, kurde. A nie w tych napierdzielacie. Kurde, żeby tylko ten taran nie dostał. O to się najbardziej martwię. Że tak nie dostał, żeby nie zapłonął, nie? Kurda, lecą strzały.
Our victory.
Kurna, płonie taran! Kolejna bitwa przegrana. Ja nie wierzę.
We'll be so lucky next time.
Kurwa. Głupie tarany palą się. Dobra, wbudujemy teraz drabiny, żeby nie było.
Sire, we should retreat.
Spróbujemy tam dostać jakoś. W następnej turze.
Yes, sire. Lifting the siege.
Kurna, po raz kolejny to samo w Brugi było.
All ashore! Now, you dogs!
Dobra, się wszyscy nie mieszczą. Aha, to jeden tu zostanie, no dobra. No to
Command me, sire.
tego damy tu. Tego. O, tak, dobra.
Sire.
Tego też. Tego też przeniesiemy.
My lord. Order. My lord. Yes. Order.
Wszystkich przeniesiemy tutaj.
Your will, sire. Order. Your will, sire. Order. My lord. Sire. Your will, sire.
I, reszt-, i tam ci się nie zmieszczą, strażnicy miejscy.
Leaving the army, sire.
Dobra, nie będziemy mogli doszkolić ich, bo nie mam pieniędzy. Ale jak zdobędziemy ten K R dwa, no myślę, że spokojnie zdobędziemy kasę.
Finding naval forces.
Hmm, następna, następna tura. Dalej jesteśmy na minusie, ale widzę, że wychodzimy powoli z kryzysu.
Sire.
Zaatakować Caernarvon, budować jeszcze dwie drabiny.
Laying siege. We have them under siege, sire.
I doślę im w ogóle posiłki w postaci
My lord. Your will, sire.
By your command.
Pikinierów, czy o, osz, oszczepników, przepraszam. E, myślę, że na tyle by było w tej turze znowu.
Your will, sire.
Tylko tym jeszcze pójdziemy i załatwimy coś z Hiszpanami od razu.
Yes, my lord. As you wish. Without
Dobra, zakończę, zakończymy sobie turę. Co my tu mamy? Cesarstwo Bizantyjskie i Turcy mają wojnę. A Portugalia i Francja zawarły sojusz. To mnie nie, nie interesuje, bo wszystko jest, nie jest blisko mnie.
My lord. Yes.
Dobra, ci dojdą w następnej turze, więc nie będę atakował.
We can go no further today, sire.
Mam mało złota, też nie będę na nic wydawał. I zakończymy turę. A to ja to o tym zapomniałem kompletnie. Relacje polepszone z Francją. Cesarstwo Niemieckie walczy z Mediolanem. Się nie dziwię, tam cały czas ktoś się tłucze.
my lord. As you wish. Yes, sire.
Kurde, próbuję tu znaleźć jakieś miasto.
As you wish.
O, jest, dobra.
Tomorrow's journey planned out, sire. I shall continue tomorrow, sire.
Dobra. Co daje nam warsztat? Udoskonalenie pancerza, tego nie chcę. Dobra, nie chcę tego. Punkt handlu żywnością, wzrost handlu towarami. Dobra, wybudujemy to. Pewnie to mi złoto zwiększa albo coś takiego, ale nie jestem pewien. I zakończymy turę już.
Combining forces, sire.
O, i rebelianci do nas wychodzą, co mi bardzo pasuje w tym momencie. Dobra, stoczymy bitwę na mapie bitewnej.
Form up lines and prepare for battle.
Czasomierz mnie już atakuje. Tak więc bitwę dokończymy w następnym odcinku. Tylko ją tu zaczniemy. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Miedieval dwa Total War. Cześć!